Cześć! Dzisiaj zobaczymy sobie Zaporożca 968M w skali 1:24 od Hachette. Moje wspomnienia z Zaporożcem istnieją, ale nie są zbyt rozbudowane. Zaporożca w kolorze zielonym, tyle że uszatka, miał sąsiad. Pamiętam, że jego syn, a mój kolega mówił, że śmieją się z niego, że mają Zaporożca, a to fajne auto. Pamiętam też, że później naprawdę bardzo dużo jego części leżało w piwnicy. Jeszcze obok na parkingu stał czerwony Zaporożec, chyba już właśnie 968M. Z nim też mam jedno wspomnienie z serii Głupie dziecięce zabawy, więc może lepiej nie będę opowiadał. No niech będzie, że jak ktoś zgadnie, to się przyznam. Mam też wspomnienie kolekcjonerskie. W tej chwili posiadam 3 Zaporożce z kultowych aut i jednego z serii rosyjskiej. Pierwszym z nich był biały 968 i bardzo się ucieszyłem, że biały, bo ładnie się prezentuje, ale też dlatego, że miałem mały uraz z dzieciństwa. W sumie mam. Na początku lat 90. model Zaporożca, właśnie w białym kolorze, wielkością podobny bardziej do skali 1:24, przywozili ze sobą na targowiska handlarze zza wschodniej granicy. No i nie wiem, dlaczego go wtedy nie kupiłem. Może chodziło o cenę, ale nie bardzo mi to pasuje. A może po prostu mi się jakoś nie podobał, był na przykład za bardzo zabawkowy. Jeszcze teraz od czasu do czasu mi się to przypomina i się zastanawiam nad tym. Trzeba było brać. Jakbym się cofnął w czasie, to bym wziął. 968M od Hachette biały nie jest, ale nie mam z tym problemu, nawet się cieszę z tego niebieskiego, bo naprawdę ładnie się prezentuje. Biały raczej nie byłby ładniejszy. Białego życzyłbym sobie uszatka, którego też chciałbym kupić. Występuje tu coś na zasadzie chęci posiadania Syreny 104 i 105. Tylko że wszystko wskazuje na to, że jeśli się pojawi, to będzie we wściekłej żółci, której pojawił się w serii rosyjskiej. Pytanie, czy go wtedy kupić, czy jednak liczyć na to, że pojawi się w innym wydaniu i w innym kolorze. Dzisiaj zamiast brzydkich rękawiczek użyję podstawki, co będzie miało swoje zapewne plusy i minusy. Boję się najbardziej o minusy dźwiękowe, ale zobaczymy. Może zobaczmy sobie najpierw światła, bo tutaj były zgłaszane od początku problemy, znaczy przy zdjęciach jak się patrzyło, że one są jakby takie za bardzo białe, mleczne powiedzmy, takie nie do końca przezroczyste. W sumie trochę może i tak jest, ale nie przeszkadza to bardzo. Tutaj może troszeczkę przeszkadzać to, że chyba te lewe i prawe się od siebie lekko różnią. To znaczy prawe, patrząc z pozycji kierowcy, jest tak jakby chyba bardziej mleczne. No możliwe, te po lewej jest takie bardziej przezroczyste. No ale powiedzmy, że jakiejś tragedii nie ma. Jeśli chodzi o szczegóły, to widać je na kloszu. No ramka ładna, czarna, fajnie dopasowana. Tu bez uwag, jakiś na minus.
Migacze. Jak pokazywałem jeszcze w blistrze ten model, to wydawało się, że tu są takie duże różnice w miejscach ich przyklejenia, te przerwy tutaj pomiędzy listwą a migaczem. No nie jest tak. Jest jakieś tam troszeczkę przerwy, ale są one raczej równe. Same migacze, jeśli są krzywo, da się je naprostować. Nie wiem, czy trochę było widać, nie chcę za bardzo ruszać, bo jeszcze odpadnie. No właśnie, teraz sobie popalcuję, bo te rękawiczki są, żeby się sobie, <clears throat> pardon, żeby nie popalcować sobie po prostu tego modelu. Także da się je ustawić. No czarne kropki oczywiście widać, dzięki nim można je ustawić, można powiedzieć. Jakieś tam szczegóły też posiadają, więc jest ok. Może sobie dam troszeczkę niżej. Zobaczymy sobie listwę. Listwa w porządku. Wygląda to na malowaną wypukłość i wygląda to dobrze. Także ten napis 968M wyraźny. Tutaj oczywiście jak ktoś dopatruje się jakichś takich naprawdę drobnostek, no to oczywiście jak zwykle coś tam do szlifowania się znajdzie, ale bez przesady powiedzmy tutaj. A to może niżej zderzak z tą taką jakby czarną wstawką, tak to nazwijmy oficjalnie. W środku, z boku czarny. Tutaj też kształt odpowiedni. No, rozmiar chyba można powiedzieć, że się zgadza. Także no, może się podobać. Tu troszeczkę widać mocowania. Nie wiem, jak się to ma do rzeczywistości, no ale to też taka uwaga, po prostu, że widać. Rejestracja, a raczej tabliczka z nazwą. No też tutaj ładnie wykonana, nie ma jakichś, jak to czasami bywa, braków farby i tak dalej. Nie jest też jakoś krzywa. Chyba nie jest. A może tam troszeczkę. Nie no, w porządku. Przenieśmy się więc do góry trochę. Spójrzmy na listwę tą ozdobną. No, też ładnie, ładnie położona. Bez uwag. Emblemat malowany. No, nie różni się to dużo od oryginału. Także tutaj też bym nie rozpaczał.
Tak, troszeczkę podstawka będzie przeszkadzać też. Nie są to tylko plusy. Jak wcześniej mówiłem, no, uszczelka w szybie czarna, także tak jak to powinno wyglądać. Lusterko powinno być z łady. Prawdę mówiąc, to aż tak dobrze nie kojarzę, czy jest to lusterko z łady, ale myślę, że tak. Ale myśleć to ja sobie mogę. Trzeba będzie sprawdzić. No i wycieraczki, jak patrzę na model, wyglądają w porządku. Całkiem fajnie, naprawdę. Jak patrzę tutaj, może troszeczkę tracą. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na dużym ekranie, ale na modelu wygląda to dobrze. Na dole spryskiwacz pod nimi też fajnie wykonany, to znaczy wyraźnie go widać. Spójrzmy sobie teraz jeszcze na maskę. Czy ona nam się tu zmieści? No tak średnio. Właśnie to są te minusy. No, tu ją widać dobrze. No na pewno jedna z tych rzeczy, która się właśnie rzuca od razu w oczy, zawsze o tym wspominam, jest to duży plus, czyli wszelkie te szpary, zobaczymy sobie jeszcze z boku, ale wyglądają właśnie porządnie, nie są zalane farbą i tym podobne, więc tutaj wygląda to fajnie. Wiem, że będę znowu nadużywał fajnie zapewne, bo to jest moje słowo, którego się staram pozbyć. Ostatnio chyba mi się nawet trochę udało. No tutaj te wloty powietrza, przyglądam się teraz tak, czy tu jest głębia? Nie ma głębi. Może to spróbuję to przybliżyć, chociaż to będzie ciężki sport. Czekajcie, muszę sobie to jednak przestawić.
No.
Centymetr robi różnicę. No to nie jest, nie ma tu głębi namalowanej, ale one są na tyle głęboko zrobione, że no nie można się do tego przyczepić na pewno. Przy okazji widzimy, dla jednego ujęcia to praktycznie robię, widzimy też maskę, w sumie klapę bagażnika. Dobra, to teraz wróćmy do widoku poprzedniego.
Jesteśmy.
Centymetr niżej. No i tak, ten model jest naprawdę dobrze wykonany. Przyczepić się można do bardzo niewielu rzeczy. No, przyczepić, nie przyczepić. Zależy jak to nazwać. Takim przyczepieniem się może być na przykład stwierdzenie, że migacz mógłby być plastikowy. Chociażby nawet w KAP w 1.43 pojawił się plastikowy migacz.
Zaporożcu. No tutaj jest malowany. Oczywiście nie wygląda źle. Precyzja jest w miarę dobra. Nie ma tam w sumie ramki jego, ale tak jak mówię, no można się czepiać, można się nie czepiać. Na pewno byłaby to, nie wiem, czy można nazwać wisienką na torcie, kształt się trochę zgadza. Na pewno byłoby to czymś, co jeszcze ten model po prostu prezentowałby się jeszcze lepiej. Listwa ta z przodu jest tutaj oczywiście przedłużona na bok. Też raczej, no, możemy sobie przejechać od razu, zobaczyć, ale raczej tutaj żadnych uwag do niej też na minus mieć nie można. Dobrze wykonana. Dobra, wróćmy do przodu, a w sumie do koła. No, kolejny precyzyjnie wykonany element. Śruby, także mocowania dekielka, czyli mamy praktycznie wszystko, co trzeba. Może się to podobać. Mi się podoba. Podobać się też może zmniejszę ten powiększenie. Te kształty wszystkie oddane karoserii. Może od razu takie pokażę. No i te wcześniej wspomniane szpary. Także z boku wyglądają bardzo dobrze w drzwiach. Co my tu jeszcze mamy w drzwiach? Klamkę na pewno. Co to jest? Rysa czy paproch? Zniknęło? Zniknęło. Mam tu taki pędzelek. Trochę się wystraszyłem, ale nie widziałem jej wcześniej. Więc no, czasami tak jest, że coś tam się nagle pojawi. Dobra, tu się może też pojawić jakaś muszka, bo mi tu lata. No, klamka też. Kolejny element, który można chwalić. Teraz zobaczmy sobie jeszcze może lusterko. Kolejny plus, czyli nie straszy zdecydowanie. Raczej wręcz przeciwnie. No, bez migania mi tutaj. Nie cierpię tego migania.
Mam tu taką podstawkę, która mi nie pozwala przesunąć tego bliżej. Nie pod modelem, tylko jeszcze, która podtrzymuje telefon, ale myślę, że tutaj widać akurat je w miarę wyraźnie. Teraz sobie spójrzmy na szyby. Szyby też czyste. Znowu jakieś paprochy. No te paprochy to, a to z otwierania z tego kartonu zawsze jest to problem. Na zdjęciach to sobie jeszcze można usunąć, jak się robi taki film, no to potem się widzi wszystko. No już tak musi pójść. Tak. No ramka tak jak trzeba, czyli mamy tutaj z przodu srebrną ramkę i w tym trójkącie czarne, to się zgadza. Z tyłu też czarna uszczelka. No tam nie będę tutaj narzekał na nią. Tak, w porządku. No i jedna taka dziwna rzecz, która mi się wydaje, że nie powinno być. Albo ja coś nie wiem. To jest ta tutaj cała linia nad oknami, ta czarna. Czy ona może być czarna? Mi się wydaje, że nie powinna być. Tak samo ona tutaj do tyłu też przechodzi. Wydaje mi się, że nie, że to powinno być w kolorze nadwozia. Ewentualnie zdarza się widzieć srebrne. Nie wiem, czy oryginalne. Dobra, to może teraz od razu do kratki, która zastąpiła uszy. No, wiadomo, uszy to uszy. To było to coś lepszego, bardziej ozdobnego. Tak się też zaglądam. No to tej głębi nie musi tak być. No, w porządku. No, tylne koło to to samo, tylko oczywiście troszeczkę schowane. I teraz, a może jeszcze chlapacz. No, prosty taki, bez nic tu nie mamy na nim jakiegoś kształtu czy tam napisu. Teraz, ponieważ wcześniej się nie chciało pokazać za bardzo, znaczy nie chciała się pokazać klapa bagażnika, to maskę też sobie podniosę. Za chwilę wracam, to znaczy już. A tak dokładnie to magia telewizji, bo nie mogłem znaleźć tego podwyższenia, ale już mam. Może tutaj tak pokażę, bo te wszelkie szpary są tak samo dobrze widoczne jak z przodu. Jeszcze może nie powiedziałem o tych takich dwóch przetłoczeniach. Są z tyłu i z przodu i są też wyraźnie widoczne.
No a tutaj te kratki tak samo głębi nie mają. Może tutaj bardziej to widać, ale też raczej nie jest to powód do przyczepiania się, wręcz przeciwnie. Czasami wyglądają jak takie wgłębienia. Tutaj jest to zrobione lepiej. Dobra, w sumie może wykorzystam te podwyższenie. Już nie będę go demontował. I zobaczymy sobie szybę tylną. No czysta. Nie licząc troszeczkę kurzu. Najgorzej jak ten kurz jest w środku. Te samochody się łatwo raczej rozkręcają. Rozkręcałem kilka. I akurat z nimi nie było problemu. Wydaje mi się, że wszystkie są tak zrobione. No tutaj nie, też ta listwa, która się właśnie ciągnie, ta czarna. Nie wiem, czy ona powinna tak być. No a szyba. No widać tu jakieś szpary może, ale też nie przesadzałbym. Też na plus. Czarna uszczelka, tak jak ma być. No i teraz, skoro się podwyższyłem, to muszę się obniżyć. Pochwaliłem tablicę z nazwą z przodu, więc tutaj troszeczkę jakieś tam porysowanie widać u góry. No akurat na czarnym, więc łatwo je poprawić. Kiedyś na jednym modelu miałem, na Wartburgu chyba, o ile dobrze pamiętam, którymś. Miałem takie też do zamalowania i tak średnio to wygląda, jak to zrobiłem. Trochę tam poprawiłem, ale wygląda to tak nie za bardzo. No ale też nie jakoś tragicznie. No tutaj jedynie te kratka właśnie za tą tablicą. Tutaj najbardziej widać, że nie ma głębi, bo w prawdziwym samochodzie tutaj raczej wyraźnie to widać, że coś tam jest. No wyżej też listwa oczywiście biegnie dookoła samochodu. Z tyłu też jest. Też tak samo ładnie wykonana. No i światła plus. No oczywiście minusem są te kropki jak zwykle. Tamta przynajmniej z przodu daje je wyprostować, jeśli są krzywe. Czy te są krzywe? No delikatnie. Tak to może być chyba w ładzie. No nie chcę ruszać, bo tutaj nic nie ruszymy. Tak to mogą być chyba w ładzie, ale tutaj chyba powinny być prosto. Ale ładne. Dużo kolorów. Ładnie podzielone. Może nie widać tutaj jakichś szczegółów. Teraz nie pamiętam, jakie tutaj te szczegóły powinny być. Ale no jedynie może nie ma tej właśnie czarnej, tak jakby uszczelki ramki. Bo tutaj ona powinna być widoczna, a nie widzę jej.
No, jakieś tam drobinki. A propos drobinek, tu widzę, nie wiem, czy nawet to będzie widać. Dobrze, że nie widać, bo taki mały paproch zamalowany. Ale właśnie raczej bym chciał powiedzieć, że lakier jest nie tylko ładnej barwy i ładnego koloru, ale też nie mamy jakichś brzydkich rzeczy. No jakieś tam czarne coś, które nie wiadomo, czy się zmyje, czy nie zmyje. Gdzieś tam ruszyłem nawet, jak otworzyłem z blistra, bo widziałem czarne. Nie chciało zejść, ale w końcu zeszło, więc myślę, że to też może zejść. No tutaj mamy to samo. Oczywiście jeszcze zderzak. Też można powiedzieć, że taki sam jak z przodu. Czyli tutaj plus. Z tyłu trzy otwory. Jeden na korbę na pewno. W zasadzie może nawet cztery, bo coś tam też jeszcze jest takie, nie wiem. Aż tak dobrze to się nie znam, żeby stwierdzić, co tu jest, ale no na pewno jeden jest na korbę, a pozostałe trzeba się dowiedzieć. No i widoczny wydech. I tak, z podstawką możemy sobie zobaczyć górę, ale dla dołu będę musiał ją odkręcić. No dobra, zobaczmy sobie tą górę i dół. To może górę zobaczmy sobie jeszcze tak przy pomocy podstawki. W sumie gdyby w niej były jakieś otwory, które pozwalałyby sobie obejrzeć spód, to chyba nie byłoby takie głupie. Trzeba by trochę pokombinować pewnie z nimi. No dobra, tu taki widok ogólny. A może on by wystarczył, ale spróbujmy jeszcze powiększyć. No coś tu widać może więcej. Trochę kształtu. Myślę, że wystarczy. Teraz spód i powrót brzydkich rękawiczek. Nie wiem, niektórzy bardzo narzekają na te rękawiczki, bardzo im się nie podobają. Mi też się nie podobają, ale to tylko rękawiczki. Najważniejszy jest model. Zresztą pasują dzisiaj do koloru modelu i nawet pasują do mojego ubrania. Może Wam pokażę, jak już mówię. Dzień dobry. Dobra, jak ja tu podniosę. Co my tu mamy? No, najwięcej się dzieje z tyłu. Zajrzeć trzeba było. Czy my tu coś powiększymy sensownie? Może nie tak całkiem, ale o tak. No, myślę, że widać co trzeba.
Już inaczej nie będę pokazywał, więc spód mamy zaliczony. Ciężko było jakoś zdjąć ten łącznik, co tutaj był w tych czterech miejscach. Myślałem, że się przykleił, ale po paru ruchach na szczęście w końcu odpadł. I zostało nam jeszcze wnętrze. Tutaj albo prosto z rynku rosyjskiego, albo takie samo jak z rynku rosyjskiego, bo nasze wersje mają malowane zegary i tak dalej. Tutaj czarno to widzę. Oczywiście to nie jest to tragedia, ale jak wszędzie, to wszędzie powinny być. Tak to się prezentuje. Spróbuję jeszcze zajrzeć oczywiście w innych miejscach. Zobaczymy, czy się uda. Może sobie tak poskaczemy, bo to jeden z tych modeli, które nie bardzo chcą się pokazać. Tutaj akurat jeszcze ok. Gorzej z boku, ale spróbujmy. No nie ma to łatwo, ale myślę, że to, co trzeba, widać. No jeszcze tutaj taka długa dźwignia. O, nawet się jakoś łaskawie pokazuje, a jak nie chciał, tak nie chciał. Ale teraz coś chciałem odłożyć. Mówię, już dobra, wystarczy. No ale dobra. Myślę, że nic tu więcej nie pokażę. I to już prawie wszystko na dzisiaj. Powiem tylko jeszcze, że model prezentuje się naprawdę elegancko. Na pewno jest jednym z lepiej wykonanych modeli w kolekcji. Gdyby jeszcze ten boczny kierunkowskaz był plastikowy, element nad oknami w kolorze nadwozia, a nie czarny, a wnętrze miało zaznaczone chociaż zegary, to już naprawdę trudno byłoby się do czegoś przyczepić. Zresztą nie przyczepiam się, tylko zauważam. Jest dobrze. Czy jest to obowiązkowy model w kolekcji? Dla mnie tak, ale jeśli ktoś chce się ograniczyć do jednego Zaporożca, to wtedy pewnie wybierze uszatka. Tylko ten kolor. Ja na pewno ten model polecam, bo po prostu bardzo mi się podoba. Dzisiaj prezentacja w starym stylu. Nie wiem, czy to lepiej, czy gorzej, ale jeśli dotrwaliście do tego momentu, to dzięki za oglądanie, subskrypcję i takie tam, także za wsparcie kanału. Dziękuję oficjalnemu pierwszemu wspierającemu, czyli Gigantowi GT. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem nick. Dzięki. To wszystko. Cześć. Do następnego.